Halo, cześć, dzień dobry wariaty, witam was w nowym odcinku, jest ze mną Nicole!
Ja!
Z Poznania przyjechała dziewczyna specjalnie po to, żeby razem ze mną zrobić coś, do czego przyda się ta miska. Będziemy razem żygać.
Kto zaczyna?
<laughs> No to może na 3-4.
3, 4.
3, 4. <laughs> Tak, family friendly content, pozdrawiamy YouTube'a. Ale tak naprawdę, moi drodzy, jak wiecie, dawno się nie goliłem. Już równo 2 miesiące, dokładnie 24 grudnia, czyli w Wigilię, był ostatni raz, kiedy się ogoliłem, więc już ponad 2 miesiące mam mój zarost.
Grudnia. I mam dzisiaj tą przyjemność i zaszczyt, żeby w końcu to ogolić.
Tak. To ogolić, to coś, <laughs> dzięki.
No a teraz tak, by the way, to pierwszy raz w ogóle mam w ręce taką maszynkę i nie mam pojęcia.
No. Wcześniej miała tylko wibrator.
Tak, <laughs> nie mam pojęcia.
<laughs> Tak. Jeszcze się przyznała.
Ja już nawet nie mam... No, nieważne.
Zawstydziła się dziewczyna. Tam w ogóle za aparatem siedzi chłopak Nikoli, także siema, siema.
No Radek! No bo chciałam powiedzieć, że pierwszy raz w ogóle mam to w ręce i nie mam pojęcia, jak to się używa i jak to działa.
Spokojnie, ja cię nauczę.
Tak, cieszę się.
Tak, będę cię instruktażował, instruował, jak trzymać dobrze w ręce.
No, nieważne.
Bo ogólnie wszyscy pisaliście, że o, zgól się w końcu, jak ty wyglądasz, jak rumcajs, jak bezdomny, za chwilę będziesz jak Hagrid i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Też swoją drogą sprawdzałem trochę tym zarostem reakcje wasze, moich znajomych, którzy po części jednym się podoba, drugim nie, tak samo jest z wami, zdania są bardzo podzielone. Ale najważniejsze, żeby pamiętać o tym, że wy macie się czuć dobrze we własnej skórze, prawda? Bo jeżeli na przykład mi taki zarost by się podobał, ale mi się do końca nie podoba, ja wolę taki, wiecie, 2-3-dniowy max, to zostawiłbym go sobie, ale już mi się nie podoba, przeszkadza mi.
Prawda. A w ogóle jakby to było...
Ja tu mam miskę, żeby nie śmiecić sobie na kanapie, wiecie, trochę tego tutaj będzie. Trochę się boję, że coś złego się stanie, w sensie, że za chwilę zacznę krwawić tutaj, tak, wiecie.
Przestań! A potem w ogóle wychodzimy na miasto, więc najwyżej już powiem.
Tak, będę pokrwawiony na lodowisku.
Dobra.
Dobra, zaczynamy.
Zaczynamy. Jak się czujesz?
Super, boję się, naprawdę, trochę się boję, że...
<laughs> Ja też. Ja się bardziej stresuję.
Boję się, nie tak, o, tak jak trzymasz i tak w dół, no.
Nie? Mhm. Tak, dobra. Prawie.
Boję się, że ta maszynka nie da rady i będzie mnie ciągnąć zamiast golić. No to może bardziej. Idzie coś czy nie?
Się boję.
O, ale ciągnie.
No właśnie, bardzo delikatnie.
Nie, ta maszynka chyba nie da rady.
Nie lepiej zwykłą, jednorazową taką?
O Jezus, mnie w ogóle pocięła. Ale idzie coś czy nie?
Tak, no zobacz. No i działa bardzo mało, no.
A później te włosy wrzucimy do ciasta i poczęstujemy Kospera.
I damy Kosperowi.
Pora na reklamę. Jeżeli jakaś firma chce zasponsorować mi super ekstra maszynkę do golenia, to zapraszam do kontaktu. Patrzcie, ile już tego jest. O fujkę.
No fuj, to wygląda. <laughs> Jak się czujesz?
Super.
I nożyczkami byłoby szybciej.
Takimi do owiec. Meee. Jezus, boję się, nie tak, ała!
Przytrzymaj te kotki.
Chciałem coś powiedzieć najpierw, zanim zginę. Bo Nikola stwierdziła, że maszynka nie daje rady i przytnie mi najpierw tą dłuższą część, ile może nożyczkami, a potem resztę maszynką.
Ale po co?
I strasznie się boję, nie spisałem jeszcze testamentu. Jasiu, kocham cię.
A dla mnie co przeznaczyłeś?
Musisz tak, wiesz, nie wiem, jak się włosy u fryzjera chwyta.
Ale ja się tam o to pytam. Ja się pytam.
Nożyczki ci oddam, jak umrę. <laughs> Mogła zabijać dalej. Jak chodzisz do fryzjera, że on ci chwyta włosy i tak ci tnie, a nie wbija ci tak. Jezu, się boję, serio.
Czekaj. Chodź, ja potem ci
Ufam ci, Niko, ale kurde, jak czuję te nożyczki przy tej skórze.
Ale co ci mogę nimi zrobić, no.
<laughs> Obciąć ci skórę na brodzie, ale spoko. Dajesz, Niko, bo idziemy na lodowisko.
I tak lepiej nożyczkami rzecz biorąc, jakbym ci to zrobiła, niż maszynką bym ci wbijała. No dobra, wracam do tego.
No bo ciągnie mnie to.
Pokaż mi, ile tego.
Jak ja wyglądam, tu jest taki ogolony <laughs> trochę, a tu jeszcze.
No, tak. Uuu, już jest jaki ładny ten jeden paseczek ci zrobiłam.
Za 10 tysięcy lajków Nikola goli mi nogi, a na 100 tysięcy depiluje mi klatę.
Tak.
Także zostawcie lajka.
Umowa stoi. I przyjadę do Warszawy znowu przynajmniej. Będę zmuszona.
O, depilasek, o Jezu, chyba bym tego nie przeżył. Musiałbym chyba się uśpić.
No nosiłeś to przez 2 miesiące, nie?
Efekty.
Na twarzy.
Efekty. Tutaj już prawie wygląda, ale gładkie. Ale fajne, jak taki ten.
Pokaż. Ej, ale to jest fajne, no!
Jak taki lewek teraz, taki mały. Lwiątko. Tu tak jakieś dziury porobione. No ale dobrze.
To teraz tutaj, na przedziałek.
Nikola... <laughs> No pewnie. Nikola będzie się bawić dalej maszynką i dalej mnie golić i zobaczymy efekty za chwilę. Po kolejnych 15 minutach sprawa wygląda następująco. Wyglądam tak.
Taki wielki talent.
Jeszcze nie jestem cały ogolony, ale jest takie fajne to do tego. Został mi tylko wąs, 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 wąs. Tum, tum, tum. Ale powiem ci, tak śmiesznie z tym wąsem, wygląda taki typowy Janusz.
Teraz. To ja.
<laughs> Grażyna, podaj piwo!
No, to wąsa też musisz ogolić, bo wyglądasz okropnie.
No. Dobra, widzimy się za kolejne 15 minut. Ho, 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 Merry Christmas! Niestety maszynka już dalej nie dawała rady, dlatego pora na cięcie ręczne. Tego chyba się boję najbardziej, jeszcze bardziej niż tych nożyczek. Proszę. Tylko bądź delikatna, błagam.
No i tu nastawiam ci tą stronę, a ty nie z drugiej.
Dobrze, no już tak.
Ja bym chciał to przykleić ci na twarz, serio?
Nie ma opcji.
Się powiedział.
<laughs> Popatrzcie się, co zrobiła Nicola. Utopiła maszynkę w szklance.
Wytrzyj.
W ciebie? O, ekipa na plan. Jak to dobrze mieć taką super rączkę pomocną za kadrem. Dzięki, Wiktor, wpadaj częściej. O.
No on już mówi, że chce wpaść do Warszawy.
Ze mną? A.
Głowa w drugą stronę.
Au! <laughs>
Radek!
No nic się nie stało, gól dalej.
Dobra, co miałam ci Dobrze.
Tylko już tak nie strzepuj mocno. O, ale zajebiście to wygląda.
Ja naprawdę mi się zawału nabawiła, dzięki.
Dobra, widać jakby krew dalsza. Dziękujemy. Teraz czekaj, najpierw zrobimy zdjęcie do miniaturki. Takie jak ten.
No to wytniemy po prostu, tak? Co? Zrobimy jakąś tam i sobie wytnę.
To, no właśnie, zrób tak.
Coś ten ketchup teraz poleci.
Przyłóż tylko tak, wiesz, tylko nie tak, tylko tak, zrób taką mnie. Nie, to zrobiłaś taką. O, nowa torebka!
No bo czekaj.
No i moi drodzy, w końcu się udało, Nicola w końcu mnie ogoliła. Nie obyło się bez rozlewu krwi, jak widzieliście. Ale już jest okej, jestem gładki jak pani Moblaka. Uwaga, 3, 4!
Jest! Gładziutki Radek! Nasz stary Radek wrócił. Znaczy staro-młody Radek.
Młody Radek, staro młody. No, nieważne. <laughs>
Nieważne. Ale od razu lepiej tak wyglądasz, Radek.
No.
Proszę nie zapuszczaj tej brody.
Znowu wyglądam na Hot 16, jej!
Piszcie mu w komentarzach, że Radek gol się. Gul czy gol? Gol, nie? Gol.
Gul.
Gol.
Gol. Golić się, gulić się.
Bądź zawsze ogolony.
Gol.
Bądź zawsze ogolony, dobrze, Wiktor jest za kamery podpowiada.
Po prostu będzie zawsze ogolony, tak ci dużo lepiej.
Tak więc dziękuję ci, Niko. Całuję rączki. Świetnie ci poszło.
Ta rączka ogoliła.
Ta rączka?
<laughs> Ta rączka.
A, bo to prawa.
Bo jestem praworęczna, nie chciałam ci krzywdy zrobić.
Dobra, okej, okej. Dziękuję jeszcze raz, Nicola, że w końcu udało się ogarnąć moją twarz.
A nawet nie wiecie, jaką to satysfakcję miałam z tego.
Znowu za pół roku wpadnie, będę jeszcze bardziej zapuszczony.
<laughs> O nie!
<laughs> Nie?
Ja już się nie podejmuję wtedy tego, nie.
To wtedy pamiętajcie, 10 tysięcy Nicola goli mi nogi, 100 tysięcy depilujemy, nie golimy, ale depilujemy klatę, być taki, wiecie, takimi płaskami.
Klatę. No. Ale nogi też depilujemy.
Nie, nogi miały być golone, nie, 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 nie.
Nie, depilacja, nie!
Nogi golone, pierwsze słowo do dziennika, nogi golone, klata depilowana.
<laughs>
I I tym sposobem kończymy ten odcinek!
Ale to trzeba jakoś na lato, żeby jak będą shorty, to żeby tak chodził.
Jak przypakuję, wiecie, będę tak wyglądał ho, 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 to możecie mnie depilować gdzie chcesz. <laughs> I dziękuję jeszcze raz Nikoli.
Ręce.
Kanał Nikoli będziecie mieć za chwilę tam w end karcie, finałowej karcie i w opisie pod filmem. I dziękuję jeszcze raz. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam podobało i subskrybujcie, komentujcie i bądźcie z nami na bieżąco.
Podobało.
Z gorącej Warszawy, minus 15 stopni, pozdrawia Radek i Nikola.
Pa!